Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Blax, a tutaj mamy odcinek z Football Managera. Ten pierwszy był testowy i przełączyłem go na prywatny, ponieważ no jednak był bardzo słaby. No i już przedstawię wam pierwszą wyjściową jedenastkę na drugi sparring, tamtego już nie będziecie widzieć, ale na ataku Plejak, parę lewe skrzydło Wiełdocha, na środku pomocy ofensywnej jest zawodnik, który się zwie Kamil Betkowski, środek pomocy Tymon Porczek, prawy pomocnik Jakub Kądziołka, środkowy defensywny pomocnik Janusz Kolbusz, na obronie od lewej Konrad Kołodziej, no i mi się <laughs> włączył mecz, ale na bramce jest Kalinowski, na prawej obronie Kaletka, na środku obrony jest Laskos z Pandyrą. Co mogę powiedzieć? Spotkanie z Górnikiem Łęczna. Górnik Łęczna chyba aktualnie, sezon teraz jest chyba 2022-2023. Górnik Łęczna jest w drugiej lidze, czyli no oni cały czas mają skład na takie top 8, ale no była okazja, ale komputer się jeszcze rozkręca, więc nie strzelił i nawet nie wiem, co było. Ale dobra, Górnik Łęczna jest top 8 co sezon, ale oni chyba ani razu nie wyszli, ani razu nie spadli, cały czas są w górnej, dobrze teraz, że broni Kalinowski, znowu bez rzutu, no ale jak się nie trzeba rzucać, jak ci flaty strzelają, no to się nie trzeba rzucać. No cały czas, jak mówiłem, żeby mi nie strzelili teraz przypadkiem. Jeszcze chwilę się skupmy, bo tutaj się początek spotkania zrobił naprawdę interesujący. No ale dobra, można powiedzieć, że Górnik Łęczna cały czas w drugiej lidze siedzi, nie może się wygrzebać, ale też nie jest drużyną do bicia. Na szczęście ja już miałem dwa awanse, jeden spadek. Popatrzmy tutaj na pozostałe rzeczy, nic tu ciekawego nie ma. W sumie początek spotkania, żadnych trafnych uwag chyba też nie ma. Miejmy nadzieję, że to nie będzie taka kopanina, tylko jakieś bramki tutaj padną, albo chociaż interesujące akcje. Jak wygląda polecenia, polecenia spoko. To gramy. Lisowski strzał w mur. No, drugie spotkanie z przygotowawczego. Tamten film poszedł raczej na niepubliczny, bo ani nie jest dobry, ani ludzi nie przyciągnął, więc myślę, że to była próba. Oprócz moich trzech wyświetleń były inne cztery, więc no dla mnie to jest naprawdę nieźle. Poza tym stwierdziłem, że no dam sobie tak ze 3-4 filmy wrzucę, jak którykolwiek wbije jakąkolwiek sensowną oglądalność, ale fart. No to sobie będę nagrywał, bo czemu nie, jeżeli komuś to będzie sprawiało radość oglądanie tego i będzie ciekawy poczynań Stali Rzeszów, chociaż to nie jest mówione, jeżeli jakkolwiek się to rozkręci, mogę nową karierę odpalić. Na razie wchodzimy na gotowca, bo powątpiewam, czy to w ogóle ma sens. No ale dobra, przejdźmy do spotkania. 24 minuta, 0-0, statystyki praktycznie po połowie, chyba tylko nas leją w celnych strzałach, no ale jak całe pół sezonu miałem dobrą ofensywę, to na tym przygotowawczym podejrzewam, że to jest jeden z tych meczy, gdzie... No dobra, trochę już kolejny celny strzał, ale to może być mecz z serii tych, które moja drużyna przestrzela gdzieś po kosmosie albo nie wykorzysta 10 sam na sam i nawet w bramkę nie strzeli.
Co mogę powiedzieć? Stal Rzeszów, można powiedzieć, że interesuję się tym, jak grają, nie że jestem jakimś fanem czy coś, ale no lubię, jak wygrywają, o tak. Rodzinne miasto. I klub, który, no nie wchodzę w żadne tutaj masakry teksańską piłą mechaniczną typu Stal Resovia, ale bardziej kibicuję Stali. Aczkolwiek w tym sezonie drugiej ligi Resovia nawet czytałem, że jeżeli mają teraz zakończyć i jakieś spadki, awanse robić, to Resovia ma szansę wejść do pierwszej ligi, co też w sumie jest fajną opcją, no bo niech się sport rozwija, zwłaszcza tutaj w regionie. No i jakaś może akcja sensowna. Kądziołka. Kądziołka to jest zajebisty zawodnik, motor napędowy, tylko tutaj Plejak dostał wylewu jakiegokolwiek płynu do mózgu. No i strzeli prosto w bramkarza. Ale Kądziołka to jest zawodnik, którego zarząd mi kazał sprzedać już dawno, bo ma tutaj 2,5 gwiazdki, no i no, ma 2,5 gwiazdki od dawna. On chyba tu jest od początku, bo tu z zawodników tu już od pierwszego sezonu, jak przejąłem Stal, to jest chyba tylko Kądziołka, który też nie wiem, czy nie był z juniorów, czy skąd wzięty, no ale skoro to sparring, to trzeba jakieś zmiany strzelić, żeby kondycja meczowa zawodników rosła, no i żeby grali wszyscy, no może któryś się zaprezentuje jakoś sensownie. Tak jak zawiał Świdnik, Góra strzelił ładnego gola, ale już nie zobaczycie, chyba że ktoś będzie chciał obejrzeć ten niedorobiony film, ten już będzie, myślę, dużo lepszy i nie będzie przez półtorej minuty ekranu czarnego. No i dobra. Jak tu wygląda sytuacja? Trzeba przesunąć Zająca do tyłu, bo to jest też bardzo młody adept. Jak go zobaczyłem na kandydatach na juniorów, to gość był lepszy od połowy mojego wyjściowego składu. A że był lepszy od mojego połowy... Pff, kurwa. Wylew tym razem ja dostałem. A że był lepszy od połowy mojego wyjściowego składu, to go wziąłem. Myślałem, czy na początku go nie rzucić na jakieś wypożyczenie, no bo jednak z takimi umiejętnościami, czy do jakiegoś klubu partnerskiego, który mam w powalającej ilości aż jeden. No i myślałem, czy go by nie wypożyczyć. Cały czas jest na liście wypożyczeń, ale nikt go nie chce wypożyczyć. Mam wrażenie, że drużyny, które szukają potencjalnych zawodników do wypożyczeń, są chyba zbyt słabe na niego, coś w tym stylu. No nie wiem, ale no takiego zawodnika wypożyczam gości po jednej gwiazdce i to biorą ich ludzie od razu, a chłop, który ma 2,5 gwiazdki, chwilę miał nawet 3 i no nie da się go wypożyczyć. Nie wiem czemu, no ale trudno. Też trudno, no on gra nieźle nawet, tylko mam po prostu aktualnie dwóch lewych skrzydłowych na wyższym poziomie niż on i źle by było odrzucać któregokolwiek od grania. Jak taktyka, no z tym driblingiem chyba nie za bardzo działa, bo oni, mam wrażenie, wchodzą w te driblingi i tak Kądziołka tam. Znaczy on w sumie dobry dribbling zrobił, ale miał chyba też jeden taki, gdzie się zgubił i stracił piłkę. Może tak będzie lepiej. Celność strzałów się. Panowie.
No, 64 minuta, już powoli zaczynam się bać, że to będzie... O, może kurwa teraz, góra. Ma potencjał na strzały z daleka, ale on też jest chyba do... Może nie do sprzedania w okienku zimowym, ale... No, to jest trzeci zawodnik na swojej pozycji. Ważne, żeby była ta głębia składu, ale... No nie wiem, czy on jest już... No ja go mam chyba odkąd miał 21 lat, czy 22 i wierzyłem, że się rozwinie, miał potencjał fajny, ale kontuzja, cały ten sezon w pizdu na razie. Strzelił ładnego gola, ale w sparingu z dystansu, no i tyle, a szkoda, ale będę mógł go jeszcze sprzedać z jakimś sensownym profitem. Kostorza wrzucimy na swoją pozycję. O i teraz ma swoją akcję. No i dośrodkował do prawego obrońcy przeciwników, może się znają z poprzedniego klubu, widać, że są te automatyzmy, co zrobisz? No i co, miałem na początku nadzieję, że to nie będzie jakaś kopanina po kostkach i chyba będzie. Kurwa, miał 7 godzin do podania mu na czystą pozycję, żeby miał o wiele lepszą sytuację do strzału, to mu tak podał, że ja na miejscu mojego napadziora Czado to bym chyba specjalnie spierdolił. No nic. Marnujemy zbyt wiele łatwych podań, no muszę się zgodzić. Bartosz Olszewski ma zbyt wiele swobody. No może swobodę ma, ale też nam nie zagraża, obrona się w miarę spisuje. Aczkolwiek... No na razie ten mecz się układa na idealne 0-0, a że zostało 7 minut plus doliczony, no to jest tu ktoś do zmiany jeszcze? Tam mi ktoś zemdleje, za chwilę tego zmienię. Goliński niech wejdzie. Też zawodnik kupiony chyba z czwartej czy piątej ligi, a jest na poziomie pierwszej ligi i to pierwszym obrońcą. No ale to chyba uroki Football Managera, o to chodzi, żeby szukać zawodników, którzy... O właśnie, tak, tego mogę poszukać, kto się interesuje. No proszę. To ja też go poobserwuję, może podjebię im Turka jakiegoś. Na prawej obronie akurat nie mam, no mam jednego zmiennika, ale on jest taki rezerw, zespół rezerw, a pierwszy i tak nigdy nie gra w pierwszym. Bo mam jednego prawego obrońcę i myślę, że to jest wartość odpowiednia. No jak złapię kontuzję, to potem jest kisiel w gaciach. No ale wiadomo, trzeba ryzykować. Jeszcze żeby nam nie strzelili na koniec. Chyba nie strzelą. Raczej obrona się spisze. Czy dadzą nam kontrę zrobić? Nie dadzą. No ale taki chujowy to był mecz, że nawet nie wiem, kto tu mógł MVP dostać. Poszukamy zaraz. Nikt. Nikomu nie dali. Nie, ten Rojek. No dobra, never mind. Zakończyło się spotkanie, wynik 0-0, no ale to jest przedsezon, więc zrozumiałe, że mogło być średnio. Mam nadzieję, że odcinek bardziej profesjonalny i że wam się spodoba, że może ktoś zobaczy i napisze, ej, nagraj drugi, to może nagram drugi. Siemano wszystkim.